Dzień dobry, witam Państwa. Zaczynamy od kalendarza makroekonomicznego. Dzisiaj o godzinie 14:15 mieliśmy raport ADP z rynku pracy. Troszeczkę lepsze dane od oczekiwań. Oczekiwano, że 190 tysięcy miejsc pracy przybędzie, a przybyło 200 tysięcy. Tutaj mamy niewielką korektę. To są nieistotna korekta. Natomiast przejdźmy teraz do omówienia danych, które pojawiły się później. O godzinie 15:45 pojawił się indeks Chicago PMI. Jest to indeks aktywności gospodarczej w rejonie Chicago. Jest to jeden z największych okręgów przemysłowych. Widzimy, że odczyt jest znacznie poniżej oczekiwań. No jest to cios dla Fedu, gdyż ostatnio mieliśmy jastrzębie wypowiedzi prezes Fed, która twierdziła, że w tym roku na pewno będzie podwyżka stóp procentowych. Natomiast tutaj ten odczyt poniżej 50 punktów oznacza, że jesteśmy w tym okręgu przemysłowym w recesji. W związku z tym podwyżka stóp procentowych, no, najbliższe posiedzenie mamy w październiku pod koniec, więc myślę, że na tym październikowym posiedzeniu tej podwyżki stóp procentowych nie będzie, a być może i nie będzie podwyżki stóp procentowych w tym roku. No i teraz jak przejdziemy na główny indeks, to widzimy, że rynek na kontraktach na indeks S&P 500 mieliśmy dalsze wzrosty. Zaatakowaliśmy nawet tutaj ten opór na poziomie 1900 punktów i być może mamy tutaj pułapkę, mianowicie <clears throat> może się okazać, że rynek już nie będzie dalej spadać. Znaczy w tej chwili inaczej. Pułapka w tym sensie, że może się wydawać, że przybijamy opór na poziomie 1900 punktów i rynek nie będzie dalej spadać. Natomiast jeśli się okaże, że za kilkanaście godzin rynek znajdzie się na niższych poziomach, to będzie to po prostu tylko pułapka i rynek będzie mógł wrócić na ostatnie dołki. Popatrzmy w takim razie, jak wygląda sytuacja na rynku technologicznym. Na rynku technologicznym analogiczny, bardzo ważny opór jest tutaj. Do tego oporu jeszcze mamy kilkadziesiąt punktów. Więc jeszcze tutaj można wybronić scenariusz spadkowy. Mielibyśmy tu falę pierwszą, odbicie, fala druga. Tutaj fala trzecia, to odbicie silne, ale to byłaby fala czwarta, potem fala piąta. Na Dow Jonesa nie ma sensu patrzeć. Z tego względu, że jest to indeks, który zawiera 30 blue chipów amerykańskiej giełdy, w związku z tym, jeśli to są tak wyselekcjonowane spółki, no to ten indeks będzie przekłamywał. Będzie praktycznie pokazywał, jaka jest sytuacja w tym segmencie spółek, natomiast nie będzie oddawał sytuacji w gospodarce amerykańskiej. Teraz popatrzmy sobie na indeks niemiecki. Na rynku niemieckim też mieliśmy dosyć spore odbicie.
Wczorajsza nieudana próba przełamania tutaj tego ważnego dołka. Dzisiaj rano mieliśmy wzrosty, no i zwracałem uwagę na to, że możemy zaatakować opór na poziomie 9720 i wygląda na to, że w tej chwili rynek niemiecki jest, no, zachowuje się dosyć, można powiedzieć, powściągliwie, jeśli chodzi o ten optymizm na rynkach amerykańskich. Najprawdopodobniej mamy po prostu do czynienia z korektą płaską. Po jej zakończeniu czeka nas kolejna fala spadków. Przejdziemy do sytuacji na polskim rynku. Na polskim rynku z kolei też mieliśmy dzisiaj dalsze niewielkie wzrosty. Nieznacznie przekroczono opór na poziomie 2060 i wydaje się, że to jest też tylko lokalna korekta. W dłuższej perspektywie czeka nas jeszcze kolejna fala spadków i przetestowanie tutaj tego wsparcia na poziomie 2015. Przejdziemy teraz do sytuacji na rynku walutowym. Na euro-dolarze doszło do przełamania wsparcia w postaci wczorajszego dołka 1.1194 i wsparcia na poziomie około 1.12. Na razie z tego szczytu mamy falę pierwszą, tutaj fala druga, tutaj mogłaby być fala trzecia. W krótkim terminie możliwe jest jakieś odreagowanie. Jeżeli by się okazało, że odreagowanie będzie tylko korektą i nie powrócimy powyżej poziomu 1.12, no to możemy mieć dalsze spadki. Celem tych spadków byłby poziom 1.11. Tutaj byśmy mieli na przykład falę czwartą. Natomiast gdyby się okazało, że rynek jest w stanie wrócić powyżej tutaj tego bardzo ważnego dołka, no to skoro z tego szczytu sprzed kilku dni zobaczylibyśmy tylko spadkową trójkę, to rynek jeszcze mógłby wrócić w rejon tutaj tych ostatnich oporów. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda sytuacja na wykresie dolara do złotego. Tu z kolei niewielkie cofnięcie na euro-dolarze i mamy już atak na opór na poziomie 3,80. Przebicie tego oporu otwiera drogę do wzrostu do poziomu około 3,85. Przejdziemy teraz do ropy i do złota. Na wykresie cen złota doszło dzisiaj do przełamania ważnego wsparcia w rejonie około 1125. Liczyłem na to, że będzie jakieś odbicie, tylko prognoza się nie sprawdziła. Rynek spadł. Prawdopodobnie w krótkim terminie będzie jakieś odbicie, natomiast w dłuższej perspektywie najprawdopodobniej będziemy zmierzali w rejon tutaj tych wsparć sprzed kilkunastu dni. I dopiero tutaj na tym wsparciu prawdopodobnie dojdzie do jakiegoś większego odbicia. No i na wykresie cen ropy doszło do spadku, potem do odbicia <clears throat> i potem mamy kolejny spadek. Popatrzmy jeszcze na to dokładniej. Wykres może świec 5-minutowych. Tutaj mamy godzinę 14:10. Sam dołek to jest godzina 14:30. To jest czas środkowy Europy, to jest czas uniwersalny, czas Greenwich, więc do tego jeszcze musimy dorzucić 2 godziny. Mamy godzinę 16:30, to jest ten czas, kiedy żeśmy mieli publikację raportu o zapasach ropy. Ta publikacja była mniej więcej gdzieś w tym miejscu, kiedy żeśmy mieli kurs mniej więcej gdzieś tutaj, potem żeśmy mieli bardzo silny ruch do dołu. Ten bardzo silny ruch do dołu wywołany był tym, że po prostu zapasy ropy wzrosły. <clears throat> Zaraz to zobaczymy. Oczekiwano spadku o pół miliona baryłek, a wzrosły zapasy aż o 4 miliony baryłek, więc <clears throat> pierwsza reakcja na rynku ropy była dosyć racjonalna. Potem jednak rynek mocno poszedł w górę i teraz mamy kolejny ruch do dołu. <clears throat> Więc widzimy, że z jednej strony mamy siły, które by starały się tą ropę dalej przeceniać, ale są też inwestorzy, którzy liczą na mocniejsze odbicie. No i jak wygląda sytuacja w długim terminie? <clears throat> Prawdopodobnie ten wzrost zapasów ropy może spowodować w perspektywie najbliższych dni ruch do wsparcia między 43,60 44,10 i potem zobaczymy, czy wsparcie zostanie obronione, czy też nie. Myślę, że w dłuższej perspektywie po zakończeniu tej miesięcznej fazy konsolidacji <clears throat> możliwa byłaby kolejna fala wzrostowa, ale do tego są potrzebne warunki techniczne, aby rynek mógł tak się zachować. Czyli albo obrona wsparć, albo pułapka w postaci przekroczenia tych wsparć, dopiero potem rynek rusza w górę. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam na dzisiejsze szkolenie. <clears throat> Dziś będziemy mówić o day tradingu, także zapraszam i do usłyszenia.